Dzisiaj admin abuse. Przed adminem oczywiście, żeby nie było tak nudno jak wczoraj, bo to nie jest koniec brainrotów. To dopiero początek. 1% na grajni lapalini. Lecimy. Jakieś słabe brainrociki sobie daliśmy na sam początek. Zobaczcie, cała baza oczyszczona przed tutaj abusem, żeby iść sobie pokraść. Jeszcze przed tym strzelcie łapę w górę, suba na kanale, jeśli podobają wam się te filmy. Nie widzieliście poprzedniego, zapraszam obejrzeć. Dlaczego Steal a Brainrot się kończy. Steal a Brainrot się kończy. Przez cały tydzień próbowałem dodawać treści codziennie i zobaczyć, czy jeszcze umiem nagrywać. Dlatego od dzisiaj filmy są co 2 dni na kanale, tak? Co 2 dni i live'y są na short, live'y są. A my sobie przechodzimy na publika i uwaga, jeśli chcecie jakiegoś darmowego brainrocika, 200 tysięcy co zarabia na sekundę, oczywiście łapa w górę. 20, 20, o, co ona robi? Ty, trafiła mnie. Ona mnie widzi. 20 łapek w górę i rozdaję wam Brainrota i kolejny odcinek z Brainrotów. Let's go. Napiszcie oczywiście komentarz ze swoim nickiem, a ja tutaj już widzę, no już nie widzę. Widziałem. Tutaj jakiś biedny serwer. Okej. No nie, no nie, nie, nie wytrzymam, no. Nikogo dobrego nie ma, nie wiem. Idę ukraść cappuccino balerinę. Czego ja nie mam w tym, I proszę państwa, kradniemy sobie Sigma Boy. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Ja taka pestesta. <laughs> Nie wiem, co ona tam śpiewa, chłopie. Sigma Boy jest. PPPP Watermelon Drilly. Bo ja chyba go nie mam w indeksie. Znaczy, no sobie zobaczę, czy go mam. On jest PPP. Nie mam tego PPP. Załatwimy sobie go do indeksiku. Co tutaj się dzieje? Oni będą kraśli Cocofanto Elefanto, a ja ukradnę sobie pipi watermelon. Nie, nie, nie walnij mnie, nie walnij mnie, nie walnij mnie. Yes, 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 yes. PPP watermelon. <laughs> Let's go. A teraz sobie kulturalnie go sprzedamy. Sigma Boya również. Co? A ty co? A ty co? Wsio mi stąd. Jak poleciał. Ulululululululu, jaka baza. Dzień dobry. O kurde. No. No super, no po prostu super, no ja nie wiem. <gasps> T, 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 Sahur diamentowy, no. Dosłownie każdy jest biedny. O, dzień dobry. Żartowałem, że każdy jest biedny. Ja nie Bierzemy tego Tigroli Grefrutoni. 6, 5, 4, 3, 2, 1. O nie.
Co za śmieć. Co jest? Czemu on może mnie walić, jak on jest na lince? Jaka była akcja, tylko te randomy mi przeszkadzają. No randomy mi tak przeszkadzają. Co tu się stało? Zobacz, ile pułapek na mnie, chłopie. A w ani jedną nie wpadłem, ale jestem dobry, ale jestem dobry. Patrz, co robimy, tu pułapka na dole. Do góry chciałem powiedzieć klon, ale wszyscy wychodzą. Wszyscy wychodzą z serwerów. O kurde, odpaliło się coś na prywaty, na prywaty, na prywaty szybko. Jakiś śnieg się odpalił na publiku, o i tęcza. Jakiś śnieg się odpalił na publiku, ale na moim koncie nie. O, zaczyna się. Oczywiście spin. O kurde, o kurde, o kurde, co jest? Co jest? Co jest? Dostałem orkale, orkale z spina. O, no, najgorszy event. Od kiedy gram, od kiedy gram, od kiedy gram, to był najgorszy event. I wczoraj mogliście to zobaczyć. 6 minut filmu. Niecałe 6 minut. Dziękuję znowu za 10 bilionów, ale już jest 11. Prawie 12 za niedługo. 10 bilionów lava block. Yeah. Zobacz to, człowieku, człowieku, 10 bilionów krab, lawa, lucky block. Lecimy. Co on może jeszcze dostać? Nic już nie może dostać. Dobra, kupuję. Dawaj go. Let's go. 4 razy luck na 25 minut. Lecimy. O, będzie spawn Los Orcalitos. W ogóle na drugim koncie ominąłem Lucky Blocka, bo byłem tak zafascynowany. No ale coś, trudno się mówi, tak? I tutaj też szybko kupuję. Dobra, jest kupione. W ogóle tutaj się zrespawnił Treno Strezzo lawowy z mutacją to 1 300 000. Mega dobrze, mega dobrze. Jeszcze na Janki, na Janki niech tylko. Będzie na Janek czy nie? Będzie na Janek czy nie? Będzie na Janek czy nie? Nie ma, nie ma. Kupuję, szybko, szybko kupuj. O, Orcalelo jeszcze zrespawnił, nice. Znaczy no, zaraz zrespawni. Miejmy nadzieję, że jakieś mutacje się na nim trafi. Teraz muszę pamiętać, żeby kupić na drugim koncie, ale dobra. Trafi go coś, ty. Tutaj kupujemy, nic nie trafiło. Na dwóch kontach, zobaczcie, nic tutaj nie trafiło, nic tam nie trafiło. Co tu się dzieje? Ej, Meteo! Lawa Mateo. Okej, kraby są, kraby są, 500 tysięcy. Nic nie daje, nic nie daje. Chyba coś znowu będzie spawnował. Ile on spawnuje? O kurde, karker, karkur, kur. Dobra, żeby trafiło go coś, nie ma go co trafić. Nie, tylko bąbelki. On się zastanawia, co następne. Czyta czat na Discordzie. Tutaj 5 minut, 5 minut zostało, 16 minut do końca admina, 16 minut, bo on gdzieś tak właśnie kończy. Jak się kończy 4 razy luck, to on właśnie kończy, nie? Admin abuse. Oho, wie co zespałni, wie co zespałni. Ciekawe, co to będzie, ciekawe, co to będzie.
Dawaj. Oż kurde, Blutrodzikowa, Espresso Seniora. O, szympanzini jest. Ale w zwykłej wersji, no to musi go coś trafić, no. Ty, nic go nie trafia. Tam lawaka, tu nic. Nie no, super. I tutaj też kupuję. Ale będzie rzeczy do fuzów. Już to czuję, jak będą tutaj rzeczy do fuzików. W ogóle na drugim koncie ominął mnie z szympanzini. Gatatino! Dawaj Gatatino! Dawaj Gatatino. Dawaj go. Jest Gatatino, lawa! Lawa Gatatino. Dobra, musi go coś trafić. Traf go coś, no nic. Jeszcze mnie krab goni. Super. Nie, nie dam się dogonić, nie dam się dogonić. Nie dam się dogonić. Spieprzaj krab. Spieprzaj krab. Nie, no nic nie trafiło. Nie, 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 nie. Poleciał mi, poleciał mi. Nie, to jest niemożliwe ta gra. Ta gra jest niemożliwa, nie. Dobra, ready, ready lucky block, ready lucky block. Musi polecieć ten na traktorze. Musi polecieć ten na traktorze. Jak zostawicie teraz łapkę w górę, poleci ten gościu na traktorze. Nie wiem, jak on ma, ale on poleci. Zobaczycie, no zobaczycie. Macie 3 sekundy na zostawienie. 3, 2, 1, otwieram. I leci z traktorem. Leci gościu z traktorem. Zobacz to. Kurde, orka. Ale dobrze, ale dobrze. 1 300 000, ale mógł polecieć ten na traktorze. O, Los Tung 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 Citos. O, dostał mutację. Ile on zarabia teraz? O kurde. Znowu, jak stracę, znowu to będzie masakra. Jezu, jak dobrze. Jak dobrze. Okej, teraz będzie spamienie po prostu wszystkim, z tego co napisał. Będą wszystkie eventy dosłownie. Chyba na ostatnie 5 minut. I jakby jeszcze coś do tego zespawnił jakiegoś Lucky Bloczka, byłoby idealnie po prostu. Jakby jeszcze jednego Lucky Blocka zespawnił. Ile eventów jest? Zobaczcie, prawy dolny róg. To nawet nie jest prawy dolny róg, to jest nawet na dole już. Tyle jest włączonych eventów, że ja pierdzielę, co tu się dzieje? Oż kurde, zobaczcie, kar, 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 kur, kur został zespałniony i zobaczcie to. I zobacz lawaka, i chłopie, i to dostało. Co się dzieje? 3-1 milion. Co się odwala, ty? Ja pierdzielę, dawaj to, dawaj to, chłopie, dawaj to. O kurde, jeszcze jedna. A tu lawaka, jakby dostałaś tą gwiazdeczkę, to tutaj spadają, to by było pięknie, to by było pięknie.
No niestety, niestety, ale... I dostała! I dostała chyba! Nie, pokaż, pokaż, dostała czy nie? Nie dostała, a widzieliście to? Idealnie na nią spadła ta gwiazda. Kar, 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 kur, 3, 1 miliona. Kurde. Ile on eventów teraz odpalił? Dobra, lecimy. O tak, wszyscy widzimy się w Taco Tuesday. Dobra, możemy sobie podsumować ten evencik. Mamy tak, taką orkę, 600 tysięcy, 1 300 000, 1 400 000 orki te małe. Tutaj 1 300 000, Treno Strezzo, Turbo Trimila, 100 tysięcy orka, no to tak przeciętnie. Mateo 500 tysięcy, proszę, idziemy dalej, idziemy dalej. Kar, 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 kur, kur, zwykły, Espresso Seniora, Blue Trot, to słabe. Szympanzini, Spiderini, Lava, Saturno, Saturnita, Los, Tung, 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 Tiktos, 840 tysięcy. Orca, Orcala, 400 tysięcy, słabe też. Lava, Saturno, Saturnita, milion. Kar, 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 kur, kur, 3 miliony 100. I czy mamy coś do góry? Nie, nie mamy nic do góry, okej. Przejdźmy także na drugie konto, bo tutaj to jest mega maszyna. Zobacz. Raz, dwa, trzy, pięć, pięć mutacji na tripi, tropa, tropa, tripa. Oczywiście Los Orcalitos, też Orcalelo, Orcala. Do góry mamy Karker, Karkurkur, 1 700 000. Orcalelo, Orcala 700 tysięcy, Lawaka złota milion. I chyba to tak, to wszystko, także oceniam ten evencik, no chłopie. W, W, nie? Za 14 milionów fuse. I damy sobie do fuse'a jeszcze sekrety, te zwykłe, które nic nie mają na sobie, na przykład no ten szympansini, bo mi nie jest potrzebny, ten karker, karkur, kur, tu lawakę mam, to mamy 3 i potrzebujemy jeszcze czwartego. No w sumie mogę dać jeszcze tą lawakę milion. Zrobimy jeszcze sobie dwa fuse'y poza tym, ale ten drugi będzie chyba gorszy z tego, co mi się wydaje, no bo już mam, no po prostu, no nie mam już co dać do drugiego, a damy sobie te słabe, które po prostu mi zajmują zbędne miejsce w bazie, żebym mógł zrobić sobie znowu całą pustą bazę. Okej, w takim razie idziemy odebrać sobie z fuse maszyny. Ciekawe, co będzie. 3, 2, 1, go! Lok, tuk, tuk, to złote, let's go! No, trochę L, znaczy no nie wiem czy L, nie wiem, co tam wsadziłem, chyba W, chyba W, chyba W, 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 ale mi się nie przydadzą. Dobrze, także zabrałem teraz milionową lawakę i zobaczmy, ile będzie procent. Dwie lawaki, jeden karker, karkur, kur i jeden szympanzini spiderini. 18% na Los Combinasions i muszę, po prostu muszę je trafić. Okej, ale fuzy mogę jeszcze zrobić sobie na drugim koncie i tutaj sobie pomyślałem, żeby wziąć tą Agarini Lapalini, do tego Los Crocodilitos i Brainrot God i Secret dawają nam takie szanse. 60% na Agarini Lapalini, co jest? I co ciekawe, Los Orcali...
Dobra, nieważne. Wsadzimy sobie jeszcze te Los Tung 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 Ting Tos i Espresso Seniore. Teraz procenty prezentują się w sposób następujący. Możemy trafić, najwięcej szans jest na Tucano Banano. Dlaczego na niego jest najwięcej szans? Dlaczego na niego jest najwięcej szans? Nie wiem, ale nic nam się nie zwróci. Tyle wiem, dlatego oczywiście klikam. Dobra, i tutaj na tym koncie sobie też oczywiście zrobimy fuse'a. Dobra, no i zobaczcie, tutaj mamy 66% na Tucano Banano. No, tak się prezentuje procenty, 4% na Agarini Lapalini, by musiał wylecieć z mutacjami, z wszystkim, żeby się zwróciło, tak, ale oczywiście, no klikamy. Także to, widzimy się teraz na openingu trzech fuse'ów. W takim razie już jestem z powrotem i tutaj na tym koncie wsadziliśmy sobie Tralalelo, ten Bolololo, Gatatino Najanino i Espresso Seniora. Idziemy zobaczyć, co tutaj się stało z tego. Miejmy nadzieję, że Agarini Lapalini, ale nie miejmy nadzieję, tylko po prostu otwieram. 3, 2, 1, go! O kurde. Nie rozpocząłem nagrywania. Zobaczcie, no trafiłem. Tucano Banano. Zapomniałem włączyć nagrywania. Ale z mutacją wyleciał Tucano Banano. No ale i tak nie zwraca się, także... Ale fajnie takiego z mutacją sobie zobaczyć. Przechodzimy teraz na najmocniejsze konto i tym razem nie wyłączam nagrywania, żeby nie zapomnieć go włączyć. Okej, w takim razie jesteśmy na ostatnim koncie, gdzie dałem same sekrety. Lawaka zwykła, szympanzini zwykły, karkarker, karkun zwykły i lawaka milion. I po prostu musi, musi polecieć La Grande Combinations. No, musi polecieć. <sighs> Nie, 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 jak poleci, to się zeszczam. To się zeszczam po prostu. Byle nie Agarini Lapalini. Patrzcie. Patrzcie, teraz wymanifestujemy sobie to. Mam La Grande Combinations. Mam La Grande Combinations. Mam La Grande Combinations. Mam La Grande Combinations. Mam Los Combinations. Mam Los Combinations w bazie. Mam Los Combinations w bazie. Mam Los Combinations tutaj w bazie. Tutaj widzicie Los Combinations. Widzicie, jak dużo zarabiają? 10 milionów Los Combinations. Widzicie, zbieram sobie teraz pieniądze z Los Combinations. Mam Los Combinations. Mam Los Combinations. Dziękuję. Dziękuję. No, wymanifestowane, tak. Wymanifestowane. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, tak jak mówiłem. No. Raz pod mostem, raz na moście. To tyle z dzisiejszego filmu. Na końcu zawsze trzeba dodać: widać po mnie?